Polskie kluby wracają do gry. Czas na spotkanie Legii z F K Aktobe. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun. Jak możecie dostrzec, na mojej twarzy pojawił się bardzo szeroki uśmiech, ponieważ niesłychanie cieszę się z powodu, że mogę zapowiedzieć pierwsze oficjalne spotkanie polskiego klubu w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym. W ramach pierwszej rundy eliminacji Ligi Europy Legia Warszawa podejmie F K Aktobe. Zapraszam do oglądania. Na sam początek powiem standardowo kilka słów na temat najbliższego rywala wojskowych. Już właściwie mogliście zapomnieć, ponieważ nie pamiętam, kiedy to ostatnio taką sylwetkę klubu przeciwnika omawiałem na moim kanale. Mam wrażenie, że było to, kiedy to polskie kluby grały w ramach ćwierćfinału Ligi Konferencji, a więc tutaj można przypomnieć ten niebywały sukces z poprzedniego roku, ale także ranking UEFA nas może cieszyć, ponieważ w nowym sezonie my będziemy startować z pozycji niesamowicie wysokiej, a więc trzynastej, biorąc pod uwagę to, gdzie byliśmy rok temu, a więc poza pierwszą dwudziestką, no jest to niesłychany sukces. Natomiast mam wrażenie, że jeżeli chodzi o zarządzanie sukcesem, to najważniejsze jest to, żeby teraz nie odpuszczać i żeby taką kampanię powtórzyć, a kandydatów do europejskich pucharów mamy bardzo mocnych. Natomiast w pierwszej rundzie zagra tylko Legia Warszawa i zagra ona z F K Aktobe, które kibice warszawskiej Legii mogą kojarzyć, ponieważ wojskowi grali już z tą drużyną z Kazachstanu ponad dziesięć lat temu w ramach czwartej rundy eliminacji europejskich pucharów. Wówczas na wyjeździe wojskowi wygrali zero do jednego, właściwie po trafieniu Andrzeja Dudy. To jest, wiemy, że wyjazd bardzo trudny, który czeka Legię Warszawa już za tydzień, natomiast na własnym boisku wówczas padł wynik dwa do zera. Bramki strzelali Michał Kucharczyk, który wiemy, że zakończył swoją przygodę z Legią Warszawa pod koniec zeszłego sezonu, a także Wordoliak, a więc tutaj można powiedzieć, że też takie wspomnienia bardzo ciepłe dla Legii Warszawa. No, obecna sytuacja wydaje się zgoła gorsza, więc wówczas to można powiedzieć, że było takie zaranie tego świetnego okresu Legii Warszawa w dziewięć lat, siedem mistrzostw. No, ostatni okres jest bardzo trudny, o czym jeszcze powiem, natomiast teraz wreszcie chciałbym przejść do części właściwej, a więc przeciwnika Legii Warszawa F K Aktobe aktualnie jest w trakcie sezonu ligi w Kazachstanie, zajmuje trzecie miejsce, ma trzydzieści dwa punkty po szesnastu spotkaniach, więc to jest średnia dwóch punktów na mecz. I istotnie w minionej kampanii także F K Aktobe uplasowało się na trzeciej pozycji, dodało mu grę w ramach eliminacji Ligi Europy, natomiast jeżeli chodzi o stratę do liderującej oczywiście Astany, to można było przewidzieć, natomiast także Almaty są tylko jeden punkt za Astaną, to jest pięć oczek do drużyny ze stolicy Kazachstanu, także ten dystans nie jest duży, natomiast F K Aktobe także nie zagra żadnego spotkania między tymi rywalizacjami z Legią Warszawa. No, w przypadku warszawskiej Legii no to jest sytuacja kompletnie odmienna, ponieważ podopieczni Edwarda Iordanescu już w drugim spotkaniu za kadencji rumuńskiego szkoleniowca wybiorą się na arcytrudny teren. W ramach Superpucharu Polski zagrają na wyjeździe z Lechem Poznań, także tutaj ta sytuacja jest zgoła odmienna. Jeżeli chodzi o klub z Kazachstanu, to jest on znacznie słabszy od Legii Warszawa. Spójrzmy sobie na ranking Opta. Ja ten ranking pokazywałem, kiedy to mieliśmy do czynienia z losowaniem. Wówczas można powiedzieć, że fanfary niektórzy wystrzelali, no ale jeżeli chodzi o następczą sytuację w Legii, to troszkę ten optymizm został, można powiedzieć, stonowany, chociaż już wówczas takich bardzo pozytywnych głosów nie było. Natomiast jeżeli chodzi o samą kwestię sportową, to Legia jest absolutnym faworytem. Jedynie kwestie logistyczne, bardzo daleki wylot do Kazachstanu, właściwie w drugą stronę też to tak działa, ale jednak bardzo trudne warunki panują w kraju położonym w Azji. Zresztą niegdyś o tym się reprezentacja Polski, grając na sztucznym boisku z reprezentacją Kazachów, przekonała. Legia Warszawa także ma pewne doświadczenia, więc rywalizacja z Ordabasami, no to był, można powiedzieć, że wyjazd jeszcze dłuższy, co ja pokazywałem w tym filmie, w którym omawiałem losowania. Bardzo serdecznie zapraszam, tam można powiedzieć, że takie bardziej ogólne ciekawostki na temat rywala Legii Warszawa. Trenerem tego zespołu jest Wiaczesław Lewczuk, który w superlatywach wypowiadał się na temat Legii Warszawa i nic dziwnego, jego drużyna w ostatnich dwóch spotkaniach zdołała wygrać, jeśli chodzi o ligę w Kazachstanie. Najpierw to było zwycięstwo aż trzy do zera przeciwko Turan, następnie przeciwko Atyrau dwa do zera, także można powiedzieć, że Kazachscy są w całkiem niezłej formie. Jeżeli chodzi o piłkarzy, na których możemy zwrócić uwagę, no to z pewnością tutaj kibice P K O Bank Polski Ekstraklasy dostrzegą swojego człowieka. A co ciekawe, ten zawodnik dopiero dwa spotkania w barwach F K Aktobe rozegrał, więc jest Georgij Żukow, który trafił do Puszczy Niepołomice w zimowym okienku transferowym. Miał on poniekąd zastąpić Lee Jin-hyuna, natomiast to się kompletnie nie udało temu zawodnikowi, niegdyś związanemu także z Wisłą Kraków. To już kilka lat temu, także z pewnością tego piłkarza znamy. Jeśli chodzi o innych zawodników, no to także Acho Ugbe rzucił się w moje oczy, głównie ze względu na to, że niegdyś z hiszpańskimi boiskami był związany, ale ta kariera, można powiedzieć, że niebywale pokrętny ton nabrała. Także jest to nigeryjski pomocnik i inny zawodnik Jairo Jeana, więc zawodnik, który reprezentuje Haiti, strzelił dwie bramki w spotkaniu wygranym przeciwko Atyrau, także można powiedzieć, że takie królewskie, zwycięskie trafienia na konto tego zawodnika zapadły. Natomiast jeżeli chodzi o ogólną siłę Aktobe, to ja tam szczerze mówiąc potencjału wielkiego nie dostrzegam. Tutaj liczę na bardzo wysokie zwycięstwo Legii Warszawa, o tym jeszcze powiem. Natomiast bardzo ciekawa sytuacja miała miejsce w przypadku jednego z zawodników Aktobe, który także został zgłoszony do kadry F K Aktobe, mimo że nie zagra w tym pierwszym spotkaniu, a więc Idris Umajew to jest zawodnik, który nie dostał wizy do Polski ze względu na to, że jest Rosjaninem w znacznym stopniu, zawodnik urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, dwudziestosześcioletni, także zdołał strzelić bramkę jedną w spotkaniu wygranym z Turan, także można powiedzieć, że takie istotne osłabienie dla rywala Legii Warszawa, także można powiedzieć, że tutaj się naprawdę wszystko całkiem nieźle układa, jeżeli chodzi o rywala wojskowych. Oczywiście także czeka ich bardzo, bardzo długa podróż do Warszawy, także można powiedzieć, że to są takie czynniki nieco obustronne. Oczywiście gdzieś wiem, jak trudny teren jest w Kazachstanie. Mam nadzieję, że tutaj, jeżeli chodzi o Legię Warszawa, to nieco infrastrukturą wojskową i bardzo dobrym przygotowaniem nadrobią. Natomiast jeżeli chodzi o kibiców, to oni się po prostu na tym spotkaniu nie pojawią. Tutaj mówię o Żylecie, tutaj mówię o strajku, który zapowiedzieli nieznani sprawcy, o czym mówiłem w jednym z ostatnich filmów. Ja właściwie na temat Legii Warszawa co tydzień materiały nagrywam, także można powiedzieć, że tutaj jest sporo treści. No jeżeli chodzi o ostatni tydzień, to kolejne wręcz sensacyjne, mam wrażenie, <laughs> doniesienie już tutaj poza tym strajkiem. Właściwie nic się w tej materii nie zmieniło, transferów także nowych nie ma. Wiem, że Petar Stojanowicz został nowym zawodnikiem Legii Warszawa, on dostał wolne i nie dołączył do obozu, który był odbywany w austriackim Leogang. Tam wojskowi grali spotkania sparingowe, ten ostatni mecz przeciwko Górnikowi Łęcznej już rozegrany w Polsce, natomiast Stojanowicz dopiero w poniedziałek, a więc dnia siódmego lipca odbył pierwszy oficjalny trening z Legią Warszawa, bardzo szeroko komentowany. Jest to zawodnik, który mam wrażenie, że tą kadrę na znacznie wyższy poziom podniesie. Co jest bardzo ciekawe w przypadku Stojanowicia, mam wrażenie, że to jest piłkarz, który nie tylko pokryje tą pozycję prawego obrońcy Ale jest to piłkarz poniekąd uniwersalny, nawet mogący zagrać na skrzydle, czy to prawym, czy to nawet lewym, bodajże tak mówił Edward Iordanescu, a nawet potrafiący zejść do środka, także mam wrażenie, że będzie to taki zawodnik, który może się przydać i szkoda troszkę, że nie zobaczymy już go w spotkaniu z Aktobe, natomiast mam nadzieję, że on będzie bardzo dobrze przygotowany na kolejne rywalizacje, czy na mecz z Lechem Poznań wątpię. Mam nadzieję, że tutaj jak najszybciej uda się tego piłkarza wdrożyć, bo jest to po prostu piłkarz z ogromnym doświadczeniem, dwudziestodziewięcioletni, wielkie boiska zresztą we Włoszech już zwiedził, ja o tym mówiłem w tym ostatnim materiale, także jest to dla mnie transfer po prostu imponujący, taki jaki powinna Legia Warszawa wykonywać, jeżeli chce tutaj włączyć się do walki o mistrzostwo. Już właściwie mieliśmy cztery lata bez tego triumfu, być może teraz piąty taki sezon nadchodzi, natomiast ja mimo wszystko mam nadzieję, że tutaj troszkę inaczej to będzie wyglądało, że zobaczymy konkurencyjną Legię Warszawa. Co do kadry Legii Warszawa, już mówiłem, że Stojanowicz się w niej nie znalazł, Sergio Barfia także, także jest to zawodnik, który raczej inny sobie klub będzie musiał znaleźć. Jest za to Marco Burch, zawodnik, który może być wykorzystywany także jako prawy obrońca, tak troszkę brzydko mówiąc, natomiast po transferze Stojanowicia, no to ja tutaj nie widzę troszkę przestrzeni dla tego piłkarza, cały czas także mówimy o Lewińskim, no ale jest to zawodnik, który jest w tym momencie raczej daleko od gry w Legii Warszawa. Oczywiście Burch to nominalnie środkowy obrońca, natomiast ja mam wrażenie, że jest to nieco zagrożenie dla kolegów we własnym polu karnym, nie ujmując tego, że potrafi zagrozić także w polu karnym przeciwnika, więc jest to po prostu zawodnik niesłychanie skuteczny jak na środkowego obrońcę, to także jest cenne. Jeśli chodzi o bramkarzy, to bardzo ciekawa sytuacja, tylko dwóch. Gabriel Kobylak, który miał świetny moment pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no kompletnie został spalony tym spotkaniem z Koroną Kielce na początku tego roku. Poza tym oczywiście Kacper Tobiasz, który wrócił z młodzieżowych mistrzostw Europy, raczej nie zanosi się na jego wyjazd za granicę, mimo że tutaj nadzieje były wielkie, tylko mamy dwóch bramkarzy, co ciekawe, i także dwóch trenerów bramkarzy, bo tak zostały nazwane role, jeżeli chodzi o sztab Legii Warszawa. Mamy oczywiście Krzysztofa Dowhania, który można powiedzieć, że nieco degradację przeszedł, chociaż jeżeli chodzi o takie kwestie formalne, to w tym momencie został zrównany z Arkadiuszem Malarzem, jeżeli tutaj wierzyć temu, co podaje oficjalna strona Legii Warszawa. Zobaczymy, jak ten podział obowiązków będzie wyglądał. Dla Arkadiusza Malarza to z pewnością wielkie wyzwanie, żeby tutaj wejść w buty absolutnej legendy, chociaż głosy takie przeróżne się pojawiają na temat tego, jak można powiedzieć, że warsztat Krzysztofa Dowhania w ostatnich latach funkcjonował, no i wyniki troszkę za tym, że było to funkcjonowanie prawidłowe, nie przemawiają, natomiast oczywiście tutaj niczego nie ujmując, miejmy nadzieję, że lepsze czasy, jeżeli chodzi o bramkę Legii Warszawa, nadchodzą. Mówiło się bardzo dużo o transferze Denisa Dragusza do Legii Warszawa, natomiast według informacji Zbigniewa Szulczyka ten zawodnik pozostanie w Trabzonsporze. Tutaj można powiedzieć, że takim nieco problemem była kwota, którą turecki klub zapłacił Standardowi Liège za tego zawodnika, więc aż niemal dwa miliony euro. To było pokłosie bardzo dobrego sezonu w lidze tureckiej, kiedy ten zawodnik był do Gaziantepu wypożyczony, no do Legii Warszawa nie trafi, a szkoda, bo byłby to tutaj na pewno zawodnik, który byłby pożądany, jeżeli chodzi o warszawską Legię. Zaraz przejdę do tego, jaki skład ja bym typował na spotkanie z F K Aktobe. Wcześniej odniosę się jednak do, można powiedzieć, kontrowersyjnych doniesień rumuńskich mediów na temat tego, co powiedział Edward Iordanescu. Bardzo serdecznie zachęcam do przeczytania Artykuł na ten temat na stronie Legia kropka net, zresztą jest to portal bardzo przydatny w przypadku Legii Warszawa, on właściwie też troszkę poszedł za rumuńskimi mediami, ale w tym momencie Wam zacytuję. Będzie to fragment już po takim wprowadzeniu, które tutaj mówi na temat słabej sytuacji w Legii Warszawa, a więc początkowe rozmowy z zarządem utknęły jednak w martwym punkcie, a atmosfera w szatni stała się napięta. Iordanescu traci cierpliwość. Legia znajduje się obecnie w najgorszym momencie sportowo-organizacyjnym od lat, co sprawia, że rumuński szkoleniowiec z dużą ostrożnością patrzy w przyszłość. Kluczowy problem? Obietnice zarządu i właścicieli, które nie zostały spełnione. I źródła zbliżone do trenera, również z Rumuńskiej Federacji Piłkarskiej, mówią wprost o jego głębokim rozczarowaniu. Jest ekstremalnie zawiedziony i zasmucony. Zrozumiał, że trafił do klubu w najgorszym możliwym momencie. Wiecie co, ja sobie tak pomyślałem, że właściwie to jest jedyna racjonalna opinia, jaką ktoś tak patrzący z zewnątrz, może troszkę nieprzyzwyczajony do takich naszych realiów, chociaż właściwie tutaj troszkę o Rumunii mówimy, także nie byłoby to nic dziwnego, gdyby takim troszkę naszym okiem na to spojrzeli, ale no tak to w tym momencie wygląda. Tutaj ta kadra jest mocna, ja się z tym zgadzam. Są piłkarze bardzo uznani, są piłkarze jakościowi, zresztą po transferze Stojanowicia to wygląda naprawdę dobrze. Natomiast no troszkę organizacyjnie no to taka jest hańba, taki troszkę wstyd tutaj na Europę, że taki klub, który takie wyniki w Europie osiągnął, zresztą nawet w tym minionym sezonie, tutaj absolutnie rekordowy dla Polski, jeżeli chodzi o ranking UEFA, w tym momencie musi działać w taki sposób. Właściwie mnie cały czas zastanawia odpowiedź na pytanie, gdzie są pieniądze za Ligę Konferencji. Troszkę może to tak dosyć śmiesznie brzmi, tak dosyć mocno, natomiast ja mam wrażenie, że tutaj kibice chcieliby większej transparentności, cały czas żadnego oświadczenia nie ma. Ja się absolutnie tego nie spodziewałem, chociaż być może tutaj by to troszkę jeszcze oliwy do ognia dolało, także właściwie nie wiem, na co tutaj możemy liczyć. No i ten strajk jest właściwie adekwatny w momencie, w którym on by mógł pomóc, a w tym momencie tutaj właściwie bez kibiców Legii Warszawa to przychody z dnia meczowego po prostu runą i mam wrażenie, że Legia Warszawa może znaleźć się w jeszcze większej ruinie i troszkę zastanawiam się, jak na to wszystko spogląda Marcin Herra. Iordanescu mówił także dla portalu Piłka Nożna, że oczekuje jeszcze dwóch, trzech transferów. Początkowo miały być trzy, cztery, także można powiedzieć, że ta liczba została nieco zredukowana. Miguel Alfarela ma być dla niego bardziej skrzydłowym niż napastnikiem, to jest też bardzo cenna uwaga, bo jest to piłkarz, mam wrażenie, też dosyć uniwersalny, jeżeli chodzi o tę pozycję w ofensywie. Jeśli chodzi o inne wypowiedzi bardzo ciekawe rumuńskiego szkoleniowca, to mówił, że w tym momencie skupia się tylko na meczu z Aktobe, no jest to gdzieś naturalne, natomiast oczywiście w tle jest także trzynastego lipca Superpuchar przy Bułgarskiej, który jawi się w tym momencie jako spotkanie bardzo trudne, też zobaczymy, jak z perspektywy Lecha Poznań będzie taka rywalizacja wyglądała. Rozmowy mają się toczyć z kilkoma zawodnikami, co jest oczywiście naturalne. Szkoda, że tego transferu Dragusza nie będzie, natomiast teraz chciałbym Wam pokazać moją e, taką wytypowaną, może bardziej niż pożądaną jedenastkę Legii Warszawa, bo w tamtym przypadku musielibyśmy tutaj może dwóch, trzech piłkarzy jeszcze dołączyć, chociaż ten skład wydaje mi się całkiem mocny, więc w bramce mamy oczywiście Kacpra Tobiasza, tylko dwóch piłkarzy na tą pozycję w kadrze wojskowych na rywalizację w ramach pierwszej rundy eliminacji Ligi Europy. Defensywa Paweł Wszołek na prawej obronie, taki mur beton, biorąc pod uwagę poprzednią kampanię. W środku obrony jest dosyć ciekawie. Ja mimo wszystko postawiłbym na Jana Ziółkowskiego i Steve'a Kapuadiego. Ten duet, można powiedzieć, który taki napad przeprowadzał na finał Pucharu Polski, właściwie na sam puchar, kiedy to Jan Ziółkowski sugerował, że może łódką przepłyną przez Wisłę, no to tutaj można powiedzieć, że cały czas ma moje zaufanie. Są to dla mnie piłkarze naprawdę niesłychanie jakościowi, biorąc pod uwagę Legię Warszawa. Z lewej strony Ruben Vinagre. Ja się trochę obawiam, Żeby tego zawodnika jakby nie spalić, biorąc pod uwagę to, jaką on miał fenomenalną rundę jesienną, żeby tutaj on coś jeszcze pokazał, ma być on bardzo dobrze przygotowany, pracował na obozie w Leogang bardzo prężnie, grał także w tych spotkaniach sparingowych, także ja mam nadzieję, że ten zawodnik odbłyska blask. Też wiemy, że to był taki pierwszy sezon dla Portugalczyka, w którym on rozegrał aż tyle minut, także można powiedzieć, że tutaj może troszkę trudy go zaskoczyły. Miejmy nadzieję, że to będzie naprawdę bardzo jakościowy winagr. W środku pola ma szansę otrzymać Rafał Augustyniak. Jestem bardzo dużym zwolennikiem tego zawodnika, nie wiem, czy tutaj się wam chwaliłem, także może troszkę mało obiektywnie na niego spoglądam, natomiast sparingi absolutnie dały mi tutaj podstawy do tego, żeby postawić na Polaka. Obok niego myślę, że nie ma żadnych wątpliwości, Jurgen Elitim to jest zawodnik, który absolutnie tutaj jakość Legii Warszawa daje, taki piłkarz, na którym nawet można budować. Dalej Bartosz Kapustka wracający po kontuzji. Wiemy, że stracił końcówkę minionego sezonu i też ten jego ubytek był w Legii Warszawa dosyć mocno widoczny. Yoya Morishita jako lewy skrzydłowy powiedzmy i dalej mam takie dwa warianty, a więc jeden to jest Ilja Szkurin, czyli zawodnik, którego byśmy ustawili w polu karnym, może nie tak jak Simone Inzaghi niegdyś, ale taki zawodnik, który naprawdę byłby finiszerem dla Legii Warszawa i obok niego Miguel Alfaela, może nawet Marka Guala byśmy w tej roli wcisnęli, taki piłkarz powiedzmy podwieszony. Tutaj ta współpraca powinna być niesłychanie dynamiczna, a drugie ustawienie to takie bardziej nominalne, a więc Wahan Biczakcian jako zawodnik z prawej strony schodzący na lewą nogę, robiący sporo przestrzeni Wszołkowi z prawej strony, to także bardzo przydatne. Współpraca tych piłkarzy bardzo, szczerze mówiąc, mi się podobała. Mam nadzieję, że to będzie taki dobry sezon dla Wahana. No i w roli napastnika Marek Gual, także można powiedzieć, że tutaj się w takim bębnie kręcimy, jeżeli chodzi o Guala, ten zawodnik ma się z Legią Warszawa pożegnać, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam wrażenie, że miejsce do życia jako Warszawa jest niesłychanie komfortowe dla tego zawodnika, także wydaje mi się, że tutaj może nawet on pozostać na kolejną kampanię. Jest to piłkarz bardzo przydatny, natomiast mam wrażenie, że tutaj właśnie w roli tej drugiej dziewiątki być może, może nawet zawodnika gdzieś grającego niżej. Wiemy, że Gonzalo Feio także czasami wykorzystywał go w środku pola, także zobaczymy, jak tutaj przyszłość Hiszpana w Legii Warszawa się wyklaruje. No ja szczerze mówiąc postawiłbym na to ustawienie z Alfaelą i Szkurinem, zobaczyłbym po prostu, jak Francuz spisze się po powrocie z wypożyczenia w sparingach, było całkiem nieźle. Zawodnik, który na plecy ubrał numer dziewięć, no i tutaj raczej Żana Pierre Nsame się nie spodziewamy. Na tej pozycji też to można powiedzieć, że tutaj doniesienia na temat kontraktu nieco mnie szokowały, no raczej ja tutaj nie widzę szans dla tego piłkarza, że był on fundamentalnym członkiem składu Legii Warszawa, żeby tutaj po prostu był dziewiątką. Wiemy, że on miał bardzo wiele jakości w przeszłości, natomiast w tym momencie raczej tutaj ten rym tak troszkę nawet prowadzi mnie do tego, że nie widziałbym tego zawodnika, jeżeli chodzi o ustawienie piłkarza Edwarda Iordanescu. Jeśli chodzi o pierwszą rywalizację z F K Aktobe, no dla mnie Legia Warszawa jest absolutnym faworytem, tutaj spodziewam się wysokiej wygranej, także może wytypuję nawet, stawiam na bardzo nawet wysokie zwycięstwo podopiecznych Edwarda Iordanescu, a więc cztery do zera. Ten tydzień ma być, można powiedzieć, że dużo luźniejszy, to ma być już przygotowanie do spotkania i miejmy nadzieję, że tutaj Legia Warszawa istotnie, można powiedzieć, że poniekąd zapewni sobie awans już w tym pierwszym spotkaniu, żeby niczym nie trzeba było się przejmować przed wyjazdem do Kazachstanu, a jeżeli będzie szansa, to żeby tutaj dorwać tych Kazachów i tych goli im nastrzelać, tak jak tutaj wskazałem, no ten wynik byłby bardzo Okazały. Napiszcie proszę w komentarzu, jak wy typujecie. Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Życzę wam miłego dnia, życzę wam także miłego pierwszego oficjalnego spotkania polskiego klubu w tej kampanii. Niesłychanie się cieszę, nie mogłem się doczekać, także tutaj cieszmy się z tego, że polska piłka wraca do życia i miejmy nadzieję, że Legia Warszawa będzie mocna. Tutaj można powiedzieć, że taką aurę mają te letnie wieczory, jeżeli chodzi o Warszawę i o spotkania w ramach eliminacji europejskich pucharów, oby ta pochłonęła piłkarze Edwarda Iordanescu i oby nam tutaj wielką strzelaninę dali, a sobie jednocześnie taki awans do drugiej rundy zapewnili, w której wówczas zmierzyliby się z czeskim Banikiem Ostrawa. To byłoby wyzwanie z pewnością bardzo trudne, biorąc pod uwagę także, że Czesi chociażby ograli w meczu sparingowym Lecha Poznań. Dla mnie mecz kolejny absurdalny, ale już może nie o tym dzisiaj, a o Legii Warszawa, także dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat czwartkowego spotkania. Dziękuję, życzę wam miłego dnia, do zobaczenia jutro, cześć! Legia Warszawa podejmie na własnym boisku F K Aktobe. Zapraszam do oglądania. Podejmie na własnym boisku. Podejmie na własnym boisku.